Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek naszej cudownej serii Albionu. Dzisiaj znów bez kamery i prawdopodobnie kilka następnych odcinków też będzie bez kamery, ale jestem troszeczkę uziemiona, ponieważ siedzę w domu rodzinnym, więc klasycznie, standardowo. O, jakoś mało zapiszczało to krzesło. Moje pełnoletnie, wiecie, nie? Z pokoju, w którym się wychowywałam przez cały swój okres młodych lat. To było tak dawno temu. E, nie, a tak na serio jestem w domu rodzinnym, czekam na przesyłkę, która została tutaj zaadresowana i ona bardzo długo idzie. Bardzo długo idzie. Miała iść wcześniej, dlatego przyjechałam wcześniej i siedzę, i czekam, i czekam, i czekam i e, będę tutaj, póki ona nie przyjdzie. Więc nie wiem, kiedy tak naprawdę wrócę do Krakowa i takiego normalnego nagrywania, e, ale mam nadzieję, że już niedługo, że już niedługo się zobaczymy. Wprawdzie mówiłam wam, że kupiłam sobie tutaj green screena, prawda? I że będę mogła tutaj też z kamerą nagrywać. I fakt, kupiłam, tylko że ja byłam tutaj z moim chłopakiem Damianem, u mnie w domu rodzinnym i no, on musiał pojechać do Krakowa. Ja stwierdziłam, że jeszcze tutaj zostanę i spakowałam mu kamerę. Mądre, nie? Mądre, super mądre. Po prostu inteligencja level Scarlett. I właśnie zabrał kamerę, więc fajnie, mam green screen, ale nie mam kamery. <laughs> e, także tak. Ale, ale, ale mam nadzieję, że następnym razem już wszystko będzie w porządku. E, mówię wam tę historię, ponieważ ja strasznie czuję się źle, jak wiecie, bez kamery na tym kanale. Tak jakoś tak mam wrażenie, że mój profesjonalizm spada o pięćdziesiąt procent bez, bez tego. No jakoś tak nie, nie lubię, nie lubię strasznie, nie lubię strasznie, strasznie. No ale e, mamy co mamy, lepiej, żeby były odcinki niż w ogóle ich nie było. Zachowuj się przyjaźnie wobec Simki o imieniu Nysania, co cię opętało, Freya, w ogóle o co chodzi? No i oczywiście obawy walki z duchami. Słuchajcie, czytałam dzisiaj mm, informację, że ma być duża aktualizacja do The Sims, jakoś chyba trzydziestego, czyli dzisiaj właściwie, dlatego od razu was uprzedzam, żebyście się nie, nie wkopali i wyjmijcie sobie na wszelki wypadek mody, wszystkie mody. Ja wiem, że w Simsach niby w opcjach się wyłączają mody, ale serio, za każdym razem przy aktualizacjach wyłączajcie te mody i pamiętajcie, że prawdopodobnie wszystkie wasze ulubione mody typu więcej kolumn w K Z, M C Command Center czy inne rzeczy się wykrzaczą, bo to się zawsze co aktualizację krzaczy, więc yy, no, pamiętajcie o tym, bo później zawsze piszecie te same pytania na, na grupach Simsowych. <laughs> Że nie działa coś, a to po prostu tak jest zawsze. Zawsze, zawsze. Po prostu aktualizacja równa się dezaktualizacja modów. I to nie, że aktualizacja psuje. No po prostu mody stają się nieaktualne do wersji Simsów. Rozumiecie, nie? Dobra, koniec tego takiego nudzenia, bo ja zawsze już tutaj dwie minuty czterdzieści dwie sekundy i oczywiście ja nic nie zrobiłam. Moje przywitania cudowne, totalnie zakłamuję wszystkie zasady dotyczące nagrywania, że pierwsze minuty powinny być najciekawsze. E, I lecimy sobie ogarnąć sprawę. Słuchajcie. Freya, jak wiecie, ostatnio bardzo, bardzo się zbliżyła z Viggo. Ich relacja znowu nabrała rumieńców. Freya się cieszy, bo znalazła zaklęcie, które powoduje, że jak Nysania gdzieś tam się w pobliżu za bardzo kręci, to cyk, miesza jej w głowie i Nysania out. I gdzieś tam popierdziela sobie tutaj po górach i dolinach. Także dziewczyny walczą ze sobą, natomiast Nysania nie da za wygraną. I co ty chcesz? Zachowuj się przyjaźnie wobec Sima w imieniu Viggo i zdobądź następny poziom ogrodnictwa. Czyli możemy to ogarnąć, rozmawianie o obawach po spełnieniu pragnień. Wkurza mnie to. Wkurza mnie to, nie lubię takich aktualizacji, nie rozumiem, po co są te takie... Ono mnie... No są upierdliwe dla mnie, nie lubię takiego czegoś. Nie, nie podoba mi się. Nie jestem zadowolona. <laughs> Freya, idź się wykąp. E, Viggo, ty chyba też potrzebujesz jakiejś kąpieli, w sumie mogliście się razem wykąpać. E, Ale idziesz tutaj, mój drogi, i weź sobie... Aha, nie możesz. Ty weź tutaj chodź sobie, napełnij sadzawkę, wyczyść sadzawkę, dodaj naturalny oczyszczacz, a zbierz wodę, bardzo proszę. No chodź, zbierz wodę. I... Ja mam nadzieję, że ta aktualizacja spowoduje, że ten save będzie mi dużo lepiej chodzić. Bo wiecie, że on mi się tutaj blokuje, simowie mi się mrożą właśnie tak jak w tej chwili. Stoją, nie wiedzą, co mają ze sobą począć. E, także mm, fajnie. I tylko na tym save'ie to mam. Tylko i wyłącznie ten save jest taki. E, ty już to ogarnęłaś, więc chodź sobie, nasiuszkasz do krzaka e, i pójdziesz się zdrzemnąć. Jest siódma, a ty jesteś padnięta. Co ja tutaj z nimi robiłam? Nie pamiętam. A, pamiętam, nie, oni się barabarowali. O, widzicie? I też jak przełączam między postaciami, to też jest tak, że godzinę przechodzi między postaciami. Naprawdę, ja mam to tylko na tym save'ie. Ja, ja tego nie pojmuję. Nie pojmuję tego. To jest dla mnie jakiś kosmos totalny. A lodówki cały czas mają aktualny poziom lodu sto procent. Nie narzekam. Ale mogłyby mieć normalny. Nyśka, Nyśka w ciąży spodziewa się potomstwa. Potomstwa oczywiście z Viggo. I pamiętacie, mam nadzieję, że Freya urodziła Arię. I Aria jest dziewczyną, więc Aria nie ma absolutnie prawa do y, umiejętności wękar... Wę... Co? Który sim to zrobił niby? O ty kurde, ja tego nigdy nie widziałam. <laughs> Co to jest? O masakra! Ej, ja tego nigdy nie widziałam. Najbardziej interesujący sim na świecie, miej sima z dwunastoma lub więcej cechami. Obcy wśród nas. Eee, fajne! O, ja nie mogę! Dobra, nie, zrobiło mi to dzień, przestraszyłam się. Nigdy w to nie klikałam tutaj. Zawsze to zamykałam.
Ojej, mm, widzę, że jeszcze dużo rzeczy będę musiała odkryć w tej grze. No, także tak, jak wam wspominałam, Freya urodziła, ale urodziła córkę, więc jest źle, więc jest nie tak. Zmień brudną pieluszkę. Przytul swoją córkę. Oczywiście Freya się z niej cieszy, bo to jednak dziecko z Viggo, nie? I Viggo w sumie, no spoko, córka, nie? No, ale mógłby być syn, bo syn musi być prawowitym władcą. I słuchajcie, jeszcze drama się szykuje taka mianowicie, że no, Nysania jest znowu w ciąży, Nysania urodziła syna, Nysania niby jest tą drugą, ale jak tak dalej pójdzie, no to Viggo raczej y, zacznie powoli skłaniać się w stronę Nysanii, no bo Nysania tego syna urodziła, nie? I to jest dla niego ważniejsze. W sensie, ja wiem, że to brzmi, jakby Viggo był jakimś totalnym draniem i tak dalej i tak dalej, ale słuchajcie, to, to jest normalne. No bo on jest wodzem i zależy mu na tym, żeby ród poszedł dalej, ale to musi być oficjalny potomek, więc skoro Freya mu takiego nie daje i pomimo, że ją lubi, no to... No to no. <laughs> Ech, o Jezu, a się otłumaczę tutaj. Także też nie, nie patrzcie na Viggo przez pryzmat tego, że podły, okrutny, zły mężczyzna, tylko po prostu jesteśmy w takich czasach, no liczy się to, żeby jednak mieć purchlaka mężczyznę. No, no solidny powód do tego, żeby, no rozwody jako tako tutaj, to ja nie wiem, czy można o tym mówić, no ale powiedzmy, że takie odpuszczenie sobie i upadek Frey z pozycji numer jeden na pozycję numer dwa, czyli tę, którą aktualnie ma nasza Nysania. A to, czy tak się stanie, to zobaczymy sobie w kolejnym odcinku. I jak mówię, właśnie teraz możecie postrzegać Viggo jako tego podłego, okrutnego i złego, no ale jesteśmy w czasach, gdzie dla niego jest mega istotne to, żeby mieć tutaj kontynuatora rodu. Ja już nie wspominam, jak dla Einara jest to ważne, a tutaj jest kolejna sprawa taka, że Einar syna ma kolejnego, nie? I ten syn też ma większe prawa do bycia wodzem niż Aria, która niestety dla siebie jest kobietą. No tak fajna, fajna pozycja kobiet, nie? Także mniej więcej tak sobie to wymyśliłam. Oczywiście, słuchajcie, ja nie posiłkuję się tutaj żadną wiedzą historyczną. Od razu wam mówię, żebyście o tym pamiętali. Ja się tylko bawię. W sensie wymyślam sobie jakieś tam swoje prawa i w ogóle. Jak macie co do tego pytania, jak ja sobie postrzegam jakieś kwestie, to możecie śmiało zadawać w komentarzach. Ja wam wszystko wyjaśnię, jak sobie to wymyśliłam. Ale na odcinkach i tak was nudzę już dostatecznie długo, więc nie chcę jakoś mocno, mocno, mocno dręczyć. Także, moi drodzy, Freya jest bardzo, bardzo zagrożona, jeżeli chodzi o pozycję numer jeden. Syna nie ma. I cóż, na razie w ciąży nie jest, prawda? Czekamy, co tam będzie z Nyśką. A Nyśka niech się kąpie tutaj ładnie. Wszyscy sobie tutaj śpią, młody sobie tutaj śpi. Jak ty się czujesz? Ej, ty nawet się dobrze czujesz, więc bardzo fajnie. Możesz już skończyć swoje nawadnianie i idziemy tutaj spożyć sobie to, co mieliśmy spożyć. Wyrzuć zepsute jedzenie i weź resztki.
Einar? O nie, purchlaczek znowu płacze, nakarm go piersią. Idź spać. Po porodzie będziesz tutaj spędzać czas ze swoim synkiem. Także no fajnie, zaklęcia Freya znalazła, ale to i tak niewiele zmienia w jej przypadku. Einar tymczasem, który troszeczkę sobie z Nysanią, jak wiecie, poflirtował, bo miał taką ochotę, a został odrzucony przez dealerkę. Idzie sobie tutaj ogarniać kwestie związane z ogrodem, no bo Viggo musi sobie trochę zdrzemnąć się, bo z tego co widziałam, on średnio ma energię, bo cały wieczór robił barabara ze swoją Frejką. <laughs> Więc chłopak wyczerpany. A ktoś musi zadbać o wszystko tutaj, nakarmić krowokwiat, więc bardzo proszę, nakarmisz, pójdziesz tutaj sprzedać wszystko, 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 co tu mamy. O! Albo wiesz co, zbierz wszystko. Zbierz cały plon, myślę, to będzie dobre. I pójdziesz tutaj dalej ogarnąć nam zwierzątka, czyli posprzątasz oborę, czyli tutaj też posprzątasz oborę, a potem się zajmiemy resztą. Wygląda na to, że w tej chwili to wszystko, co można zebrać. No chyba sobie kpisz. No chyba sobie kpisz. Nysania zaraz ci tutaj może pomóc. Chociaż niekoniecznie, bo zaraz się jej purchlaczek obudzi i trzeba się purchlaczkiem Nysania zająć. A jak się obudzi, to pójdziesz tutaj mm, uczyć korzystania z nocnika i zrobisz kąpiel dla Kaja. A właściwie wiesz co? Um, jeszcze raz. Ucz i myślę, że zrobimy jednak kąpiel z bąbelkami, bo mu zabawa wtedy urośnie. A wy się tutaj zdrzemnijcie troszkę, żeby energia wam podskoczyła. No cóż, Einar. Jest jak jest. Natomiast syn. Syn kolejny jest. A my mamy wydarzenie specjalne już na koniec tego tygodnia, a po drodze mamy nie dość, że urodziny Ari, to mamy jeszcze um, urodziny Einara i Einar przychodzi do kolejnej grupy wiekowej. Będzie stary. <laughs> Czy mamusia się tobą zajmie? Chyba się zajmie, ale jeszcze muszę sprawdzić, czy przypadkiem wykąp, czytaj, połóż do łóżka, przygotuj. Nie, chyba jest okej. Biała kura nie jest już pierwszej młodości. Wiem o tym, niestety. A wy, jak wasze nastroje? Viggo, ty możesz już wstać. Myślę, że możesz i możesz pójść. Uuu, ta co nas nie chciała! Ta co nas nie chciała! Założycielka kolejnego rodu. Kto wie, co z tego wyniknie. Ale możesz sobie wstać. Tutaj mamy dealerkę, więc ucałuj jej dłonie. Myślę, że to będzie dobre. Wpadłeś na nią przypadkiem. A wy co mi tu robicie? Co tu się odwala? Co to za impreza? I czemu łowisz w moim stawie?
Wrogi yy, typie. Znaczy to jest brat dealerki, no ale nie wiem, żartuj o owłosieniu do niego i idź sobie tutaj łowić dużą rybę. No cóż, a Viggo flirciki w głowie ma. I ogólnie ja wiem, że to też źle wygląda, ale no nic nie jest to nadzwyczajnego. Raczej nie wygląda chyba wam Viggo na kogoś stałego w uczuciach razem ze swoim ojcem. Ojciec chyba też nie. A tutaj się tym zajmiesz i zawołasz sobie krówkę. Czy ty się zajmujesz dzieckiem? Zajmujesz. Super. I kąpiel z bąbelkami, proszę bardzo, później. I tutaj zrobimy sobie tak, że mamy tu jakieś jedzenia, mnie się wydaje. Wspaniałe, zostało pięć. Dobra, mamy. O, ty i Nysania stajecie się wrogami! Idealne, tak! Zdecydowanie tak. Nakryj do stołu nie, ale weźmiesz sobie porcję. Wy wszyscy chyba musicie sobie tutaj wziąć porcję. Tylko ty najpierw krówkę ogarniesz. Zrobisz wyczyść, zrobisz nakarm i zrobisz tutaj dojenie. Później pójdziesz tutaj sobie wziąć prysznic. Ogólnie w tamtych zasadach, które macie na Discordzie, nie ma możliwości prysznica, ale wiecie, że ja sobie troszkę to podmodyfikowałam, bo zasady zasadami, ale też musi się dobrze grać, a mnie bez prysznica gra się źle. Ty sobie łowisz, bardzo flirciarskie poczucie spełnienia. Mm-hmm. Ty nie jesteś głodna, ty jesteś głodny, więc ty jak wykąpiesz młodego, to pójdziesz tam ogarniać. Patrzcie, jak się bawi, od razu mu tutaj zabawa rośnie. A wiecie, że jak ona spadnie na pozycję numer dwa, to się wyprowadzi z tego pięknego tutaj wnętrza i przejdzie do tego? No ale zawsze może syna kolejnego mieć. A jak będzie mieć syna, to być może powróci na swoją pozycję, kto wie. Wszystko leży w rękach Viggo, tak naprawdę. Jedyne, co mogę wam tu powiedzieć, to pamiętajcie, że niezbadane są moje wyroki. Zbierz jajka, e, będziesz tutaj rozrzucać karmę w okolicy i posprzątasz kurnik i tutaj też. Zbierz jajka. Aha, nie możesz dalej. No dobra, to za chwilę ci to damy. A ty, młody, już tu jesteś, więc weź sobie porcję. I potem idź się do kufra bawić. Chyba że masz jakąś zabawkę przy sobie, nie masz. I wiecie co? Kup zabawki może byśmy zrobili, bo to chyba... Chociaż nie, to nie za bardzo wygląda jak zabawka, którą możesz się bawić. Po co my mamy tutaj garnuszki do zabawy?
Zabawkowy kucyk, myślę. I ten misiu może być. Jestem sobie w trybie kupowania, ponieważ powiedzieliście mi, ja pamiętam, pamiętam, co mówiliście, że... Jezus, jak to się nazywa? To coś do boksowania w Wilkołakach jest właśnie takie starodawne, ale nie jest. Ono jest po prostu stare. I popsute, i posklejane, ale ja wiem, starodawne to dla mnie nie jest. Mówiliście też, że są C C na to, żeby bez rękawic bili i żeby to było takie vintage jak mm, jakieś takie, te takie słomiane coś, na których się ćwiczy walkę. Natomiast na razie tego nie pobrałam, bo cały czas zapominam i wątpię, żebym o tym pamiętała. Ale ktoś zwrócił mi uwagę, że w sumie można byłoby dać tutaj maty do jogi, ponieważ dlaczego mieliby nie móc tej jogi sobie ćwiczyć? No jakoś kondycję muszą mieć, a to jest mega istotna ta kondycja i punkty właśnie z tym związane, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, a będzie jakaś walka między plemionami, to moi simowie mogą niestety tej walki nie przeżyć. Dlatego myślę, że faktycznie zrobimy sobie tak, że kupimy sobie jakieś maty do jogi, żeby moi simowie mogli tutaj ćwiczyć. I myślę, że to będzie całkiem fajne. Jakaś tutaj mata. Myślę, że jeszcze ta mata może tu być. Po prostu, żeby były takie miejscówki, żeby oni mogli sobie swobodnie tutaj ćwiczyć. Ze trzy wystarczą, żeby nie było tak, że za każdym razem biegają. Chociaż myślę, że bieganie nago będzie na pewno naszą taką tradycją, <laughs> jeśli chodzi o śluby. I lecimy sobie z wykonaj sekwencję jogi, ćwicz jogę. O, ćwicz sobie jogę. Joga na pewno da im jakieś tam umiejętności fizyczne. Mm. I myślę, że ty też możesz ćwiczyć jogę. I właściwie myślę, że ty też możesz ćwiczyć jogę, tylko że miałaś rozwiesić ubrania. Wyładuj, przenieś, rozwieś na sznurku. Wyładuj, przenieś, rozwieś na sznurku. Frejka, proszę mnie tutaj nie denerwować. Ty sobie nie ćwiczysz, ponieważ... No, ty się spodziewasz potomstwa, więc ty tutaj masz na luziku. A Frejka, bardzo proszę, pranie zrobiła, rozwiesi. I idziesz tutaj też sobie mm, ćwiczyć jogę, żebyś była wysportowana.
The pie.
Oho.
Oh.
Oho, oho, i ktoś będzie musiał nakarmić, więc ty chodź, nakarmisz, bo jest jeszcze wcześnie, możesz tutaj już się obudzić. Co ty tu masz, pragnienia? Staję się twoją przyjaciółką? Dealerka? Nysania, ty masz jakieś naprawdę dziwne pragnienia. Synem byś się zajęła. Syn jest biedny tutaj, cierpiący. Ale w sumie zaraz pójdziesz. Będziesz go uczyć korzystania z nocnika i będziesz e, potem się nim zajmowała, w sensie będziesz go usypiać. Okej, ty już idziesz ćwiczyć. Ty już ćwiczysz. W ogóle to będzie śmiesznie wyglądać. <laughs> Ale powiedzmy, że jakieś modlitwy do jakiegoś bóstwa azylowego, czy coś ten deseń. Chociaż ja pamiętam, że im strasznie mięśnie rosło od tego ćwiczenia właśnie. Ej, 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 coś ty zrobiła?
Co ty zrobiłaś? Aha, bo nie ma na to miejsca. Mhm, fajnie. Wszystko zajęte, no dobra, ćwicz jogę. Oho, spotkały się. Dobrze, że się z bara nie uderzyły. Ale przejdziemy i do tego. Oj, przejdziemy. Chociaż w sumie to jest tylko umiejętność wewnętrznej harmonii, a nie kondycji. No dobra, ale też niech będzie. Przynajmniej będą mieć e, swoje sylwetki zachowane, powiedzmy. Zapomniałam, że tutaj to nie idzie w kondycję, tylko jest jeszcze ta umiejętność wewnętrznej harmonii. Widać, jak często gram w to. W sensie nie, że w Simsy, tylko w dzień spa. Dobra, ty potem go podniesiesz, jak chcecie. O, możesz objąć go czule. Mm, możesz go podnieść. Jak chcecie, żeby na sto procent dziecko miało czytanie do snu, no to musi Simka go mieć już na rękach. Przynajmniej na razie tak jest. I wtedy dajemy tutaj czytaj dziecku do snu.
Huh? Abinor.
Dobra. Chodź, Viggo. Pora na małe co nieco, że tak powiem. Czyli postaranie się o to, żeby Frejka ci syna dała.
I kochani, na tym będę kończyć dzisiejszy odcinek Albionu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki na moim kanale. Życzę Wam wszystkiego dobrego i klasycznie, standardowo. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o łapkach i komentarzach. Cześć!